Cześć kochani. Dzisiaj mamy premierę zdrapki Kocham zdrapki. No i z tej okazji zakupiliśmy 7 sztuk. Ja wybierałam, więc jeśli coś, to będzie na mnie, jak nic nie wygram. I z góry Was przepraszam za moje paznokcie, ale po prostu, no wiecie, jestem zapracowana bardzo. No dobra, to zaczynamy. Pierwszą zdrapeczkę drapiemy. I nasze wygrywające liczby. A, dobra. No, szukamy wygrywających liczb w naszych liczbach i jak znajdziemy serduszko, to wygrywamy 20 zł. I stopni wygranych jest tylko 7. Najwyższa wygrana to 20 tysięcy, także tak 6 wygranych z tego, co ktoś tam mówił na kanale, jest takich po 20 tysięcy, więc <clears throat> no niby troszkę większa szansa, żeby wygrać, aczkolwiek i tak jest bardzo mała. Aha, ręce wykremowałam, znowu to samo zrobiłam. I szukamy. Mamy 29. Tu nie ma nic, nie? Nie mamy 29. 0,4 nie mamy. Wszystko obok. 23 nie mamy. 14 nie mamy. I tu 28 nie mamy. 13 nie mamy. 25 nie mamy. 34 nie mamy. 31 nie mamy. A, zapomniałam powiedzieć, 7 sztuk mamy tej zdrapeczki. No więc miło będzie, jak się chociaż ta połowa zwróci, że nie chciałabym być osobą, która wybrała wszystkie przegrane zdrapki. <clears throat> Tutaj mamy pustkę. <coughs> Ok, lecimy dalej. <clears throat> Kolejna zdrapeczka. Jak mi się nie podoba, to może trochę damy w dół. O. Może będzie lepiej widać. Dobra. I nasze wygrywające liczby. 31, 30, 17 i 16. Ojeju, także takie bardzo koło siebie wszystkie. A my mamy 6, 27, 19, 4 i 2, 11, 18, 25, 14 i 21. I ostatni rządek 23, 29, 28. Nie mamy w ogóle dwudziestek. 7 i 32. Także kolejna zdrapeczka jest pusta. Jeszcze sobie sprawdzimy. Bu, dokładnie jest bu. No i następna zdrapeczka. Nasze wygrywające liczby 6, 24, 22 i 34. My mamy 4, 21. Było blisko głównej wygranej, ale niestety. 25, 30 nie mamy. <clears throat> 29, 33 i 31. Siódemeczka, 23. To serduszko mogliby nam chociaż dać na pocieszenie. I 19, także trzecia zdrapeczka pusta. No dobra, bierzemy czwartą zdrapeczkę. I nasze wygrywające liczby 23, 34, 12 i 6. A my mamy 13, mamy 12, 22, mamy 23, 8 nie mamy, 16 nie mamy, mamy 6, 4 nie mamy, jedyneczki nie mamy, 35 nie mamy, mamy 34. Co tam już wzdychasz, Damek? 33 nie mamy, 14 nie mamy. Damian ogląda odcinek przedpremierowy. <laughs> 29 nie mamy, 32 nie mamy, 24 nie mamy, mamy 23, 26 nie mamy i siódemeczki nie mamy. No dobra, czwarta zdrapka pusta. Bierzemy piątą i mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Damian, trzymaj kciuki, bo jak nie trzymasz kciuków... O, chyba za głośno drapę. Jak nie trzymasz kciuków, to nie ma nic, widzisz? Ostatnia szansa.
Trzymam
6, nie mamy. 17, nie mamy. Boże, czy ja wzięłam wszystkie przegrane zdrapki?
Wszystko obok. Jakoś tak mi średnio wygodnie. 35 nie mamy. 11 nie mamy. Dwójeczki nie mamy. 31 nie mamy. I 24 nie mamy. No jakoś lepiej te premiery Wam chyba szły. Ósemki nie mamy, 27 nie mamy, 26 nie mamy i ostatnia szansa, 29 nie mamy. Słuchajcie, zostały nam dwie zdrapeczki, a my nadal nie mamy nawet 5 złotych. Dobra. Chyba ktoś wygrał jakąś fajną wygraną z tej paczki, bo może drugą stroną motylka. Dobra, i co mamy? 30. 30 nie mamy. Za to często było w tych innych zdrapkach. 27 nie mamy. 17 nie mamy. Dziewiątki nie mamy. 32 nie mamy. Dwójeczki nie mamy. Szósteczki nie mamy. 21 brak. Trójeczki nie mamy. Dziewiętnastki nie mamy. 24 nie mamy. 18 nie mamy. Ósemeczki nie mamy. 33 niestety. I 14 brak. <clears throat> I nasza ostatnia zdrapka. Ponoć nie liczy się ilość, tylko jakość, także czekamy. I nasze wygrywające liczby 33, 14, 4 i 16. A my mamy 3, czyli obok. 26 nie mamy. 34 obok. 12 obok. Jest. Uff, jesteśmy w miarę uratowani. Mamy serduszko, czyli wygrywamy tutaj 20 zł. A już miałam robić podsumowanie takie, oj. 17 nie mamy, dwójki nie mamy, 35 nie mamy, 30 nie mamy. Damian, trzymaj dalej kciuki, może się jeszcze coś trafi, jeszcze ostatni rządek.
Trzymam, mocno trzymam.
21 nie mamy, 22 nie mamy, szósteczki nie mamy, trzynastki nie mamy i 29 nie mamy. No dobra, ale na tej zdrapce mamy 20 zł, tak, YY, już tam widziałam u kogoś, że to jest 20 zł.
No także zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie. Już miałam w głowie inne podsumowanie, no ale jednak coś się trafiło. Na 7 zdrapeczek, słuchajcie, jedna wygrała. I to one nie były może tak bardzo obok siebie numerkami, no ale było 21, 22 było chyba, 27, 33, 37 i 10, także tak w miarę obok siebie. I one były przegrane. Wygrała nam zdrapeczka z numerkiem 048. I to była zdrapka, którą pan dorwał, bo ogólnie brałam tak te zdrapki i pan mówi, może dorwę ci jeszcze jak chcesz. Ja mówię, dobra, no to tą jedną może pan dorwać. No i dorwał chyba 50, 49 i 48, wzięłam 48, no i dobrze się stało, bo tak to by była tragedia. Także na wydane 35 zł mamy 20 zł, no to nie jest źle, niby ponad połowa. No ale ilościowo to się zawiodłam bardzo. No nic, mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej, ale i tak cieszę się, że coś się trafiło. Także życzę Wam udanej premiery i ogólnie premier marcowych, bo jest ich dużo. I do następnego odcinka. Hej!